Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj o depresji. To choroba, która może dotknąć każdego z nas. Jedna z najczęstszych chorób cywilizacyjnych. A Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega, że za kilka lat będzie to najczęściej występująca choroba na świecie. Dlatego z wielkim zainteresowaniem i uwagą przeczytałem w ostatnim numerze majowym Polskiej Gazety Lekarskiej znakomity wywiad pani redaktor Lucyny Krysiak z panem profesorem Januszem Heitzmanem z Instytutu Psychiatrii i Neurologii w Warszawie pod znamiennym tytułem Leczenie depresji. Najważniejsze jest wsparcie. Pani redaktor Lucyna Krysiak pyta, jaki jest stan wiedzy lekarzy na temat depresji? Pan profesor Janusz Heitzman odpowiada. Od kilkunastu lat depresja stała się problemem zdrowotnym dostrzeganym przez lekarzy różnych specjalności. Ta coraz bardziej dokuczliwa choroba w znacznym stopniu i w sposób bezpośredni wpływa na rzeczywiście stwierdzany stopień niepełnosprawności, ale także komplikuje leczenie innych chorób, czyniąc je nieskutecznym czy niepełnym. Depresja dotyka na świecie blisko trzysta pięćdziesiąt milionów ludzi, w Polsce około półtora miliona. Leczeniem depresji zajmują się już nie tylko psychiatrzy, bo jest ich za mało. Umiejętność rozpoznawania objawów tej choroby, wdrożenia lub kontynuacji jej skutecznego leczenia farmakologicznego stała się więc domeną lekarzy P O Z, ale też kardiologów, diabetologów, ginekologów, endokrynologów, neurologów, onkologów czy dermatologów. Wiemy już, że nieleczona depresja u pacjentów ze zdiagnozowaną ostrą chorobą wieńcową w sposób istotny może zwiększyć śmiertelność. Skutecznej interwencji wymagają też zaburzenia depresyjne związane ze stresem w grupach osób w wieku podeszłym czy wśród dzieci i młodzieży. Często objawy depresji są maskowane przez dolegliwości somatyczne czy bólowe. Nabycie przez lekarzy różnych specjalności umiejętności zdiagnozowania depresji pozwala uniknąć leczenia nieistniejącej choroby, która jest maską depresji, i skraca czas do podjęcia właściwego leczenia. W tej chorobie ważne jest zarówno umiejętne oddziaływanie psychologiczne, nawet to przysłowiowe wsparcie, jak i farmakoterapia, ale stosowana w sposób nieprzypadkowy, celowany, ze świadomością zarówno objawów niepożądanych, jak i interakcji leków przeciwdepresyjnych z innymi medykamentami. W tym zakresie także konieczna jest szeroko zakrojona edukacja lekarzy.
Pani redaktor pyta, depresja ma różne oblicza. Jakie? Pan profesor odpowiada, mówiąc, że ktoś ma depresję, nie zawsze mamy na myśli poważną chorobę psychiczną z realnym zagrożeniem życia w postaci samobójstwa. Zazwyczaj myślimy o obniżeniu nastroju o charakterze krótkotrwałego smutku czy trwającego dłużej przygnębienia, które wywołują czynniki sytuacyjne, z którymi można sobie samodzielnie poradzić. Depresja traktowana jako poważne zaburzenie nastroju trwa długo, a nieleczona nawet latami z krótkimi okresami poprawy nastroju upośledza zdolność do efektywnego i satysfakcjonującego życia w rodzinie, pracy czy nauki. I ten stan wymaga bezwzględnego leczenia. Pani redaktor pyta, które z czynników ryzyka sprzyjających zachorowaniu stanowią największe zagrożenie? Pan profesor odpowiada. Podstawowym zagrożeniem jest samotność i brak wsparcia, czyli brak drugiego człowieka, który może obiektywnie ocenić stan psychiczny chorego i zainicjować podjęcie terapii, nawet przy oporze osoby cierpiącej. Inne czynniki ryzyka to zaburzenia snu, przewlekłe dolegliwości bólowe, przewlekłe, często niewyjaśnione choroby somatyczne oraz nagromadzenie stresorów psychospołecznych. Pani redaktor pyta, w jakim stopniu COVID dziewiętnaście przyczyni się do wzrostu zachorowań na depresję? Pan profesor odpowiada. Powoli zaczynamy zapominać o pandemii. Liczba zachorowań spada, a przebieg choroby jest łagodniejszy. Jednak skutki bezpośredniej konfrontacji z kowidem, jak i społeczne konsekwencje następstw życia w całkowicie zmienionym świecie pozostały. U ozdrowieńców występują objawy niestabilności nastroju, przygnębienie włącznie z myślami samobójczymi, stałe uczucie zmęczenia, zaburzenia snu, poczucie spadku intelektualnej wydolności. Konsekwencje pandemicznej izolacji, poczucie winy z powodu śmierci najbliższych są źródłem nawracających stanów obniżonego nastroju. Badania prowadzone przez wiele niezależnych światowych ośrodków mówią o dwudziesto-trzydziestoprocentowym wzroście zaburzeń lękowo-depresyjnych. To koresponduje z podobnym wzrostem spożycia leków przeciwdepresyjnych, przeciwlękowych i nasennych. Pani redaktor Lucyna Krysiak pyta, kiedy lekarz podstawowej opieki zdrowotnej lub innej specjalności może leczyć depresję, a kiedy powinien pacjenta skierować do psychiatry? Pan profesor Janusz Heitzman odpowiada.
Podstawowa zasada w depresji to rozpoczęcie leczenia jak najwcześniej. Jednak kiedy pacjent ma myśli samobójcze i przychodzi do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej po nieprzynoszącym poprawy trwającym ponad sześć tygodni stosowaniu leków przeciwdepresyjnych, kiedy nie ma wsparcia ze strony innych i jest osobą samotną, nie należy rozpoczynać na nowo leczenia, zmieniać leków i udzielać mu mało skutecznych rad. W takim przypadku skierowanie do psychiatry jest konieczne. Pocieszanie osoby z depresją i myślami samobójczymi, jeśli jest prowadzone przez lekarza bez przygotowania psychoterapeutycznego i oferującego kolejną receptę, może mieć tragiczne konsekwencje. Tak, proszę Państwa, depresję czasami określa się rak duszy. I tak jak czasami przegrywamy walkę z rakiem, nowotworami złośliwymi i pacjenci umierają, tak trzeba pamiętać o tym, że depresja, zwłaszcza jej ciężkie postaci, mogą zakończyć się śmiercią pacjenta. Proszę pamiętać, że najczęstszą przyczyną samobójstw jest depresja. Co roku na świecie umiera z powodu samobójstw w wyniku depresji milion osób na świecie. W Polsce codziennie popełnia samobójstwo z powodu depresji szesnaście Polek i Polaków. To więcej niż ofiar w wypadkach samochodowych. I to jest pierwsze memento, refleksja pod wpływem tego jakże ważnego wywiadu z Gazety Lekarskiej. Druga refleksja jest taka, że tak jak w Szwecji, przypuszczam, że i w Polsce, my lekarze pierwszego kontaktu najczęściej spotykamy pacjentów z objawami depresji i to my najczęściej stawiamy diagnozy i leczymy pacjentów w przypadku lekkiej czy umiarkowanej depresji. Natomiast w przypadku ciężkiej depresji absolutnie konieczne jest skierowanie do specjalistów psychiatrów. I tak jak wspomniano w tym wywiadzie, w przypadku braku efektów leczenia depresji, w przypadku kiedy pacjent nie może liczyć na wsparcie najbliższych, rodziny, bo jest na przykład samotny. Proszę sobie wyobrazić, że około pięćdziesiąt procent gospodarstw domowych w Szwecji to gospodarstwa jednoosobowe. W przypadku braku wsparcia czy w przypadku innych ryzyk samobójstwa, kiedy pacjent ma nie tylko myśli samobójcze, ale nawet konkretne plany samobójcze, to na nas spoczywa ocena ryzyka samobójstwa i to my, lekarze pierwszego kontaktu, ponosimy odpowiedzialność za błędną ocenę tego ryzyka. Ja sam w, w, w czasie mojej osiemnastoletniej kariery lekarza ogólnego pracującego w południowej Szwecji byłem świadkiem kilku samobójstw z powodu depresji. Ale to nie tylko my, lekarze rodzinni, mylimy się. Kiedy odbywałem staż na oddziale psychiatrii w szpitalu, tutaj w Szwecji, to również byłem świadkiem kilku bardzo spektakularnych samobójstw, zresztą młodych pacjentów, którzy zostali wypuszczeni na przepustki w ramach weekendu do domu i już do tego oddziału psychiatrii na kontynuację leczenia ciężkiej depresji nie wrócili, bo popełnili samobójstwo. Dlatego apeluję do Państwa, jeśli macie w rodzinie, w sąsiedztwie ludzi, którzy mają objawy depresji, a nie mają dość sił, albo najnormalniej w świecie wstydzą się iść do swojego lekarza rodzinnego, bo dla wielu ludzi depresja czy choroby psychiatryczne to wciąż temat tabu.
Niektórzy nie chcą słyszeć o psychiatrze, bo to dla wielu jest stygmatyzujące. Ale nawet wizyta u psychologa wystarczy, bo psycholodzy są bardzo dobrze przygotowani do rozpoznawania i diagnozowania i w końcu leczenia depresji, bo współcześnie nowoczesne leczenie depresji polega nie tylko na farmakoterapii, nie tylko na leczeniu lekami, ale również na psychoterapii. Dziękuję Państwu za uwagę. Tradycyjnie życzę wszystkim zdrowia i zapraszam na następne spotkanie. Do widzenia.